Siemka, siemanko, dzisiaj gram, dzisiaj właśnie wam pokażę dzisiaj kolejny z tej strony film na moim kanale. Piotr, siemanko, z tej strony Piotrek, witam was i dzisiaj tutaj kameruję mojego chomika. A tylko poczekaj. Mój chomik. Skor, sorki, że on tak robi. No dobra. Dobra. Widzimy się później, jak go wezmę. Zobaczcie. Lata. Mój chomik lata. O, telefonem tutaj zagrodzę telefonem. Widzicie? Jak se lata. Teraz nie widzicie pewnie, ale on tu sobie lata. O, widzicie? Poczekajcie, mordki. Dobra. Dobra. Ja patrzę się, czy tutaj. Dobra, jak widzicie, to co się tam dzieje. Dobra, jak widzicie, tutaj jest chomik, tutaj widzicie go. Widzicie, widzicie. Tutaj jest. No jak widzicie, podaj, poczekajcie. Jak widzicie, chomik jest tutaj. Dobra, już go odłożymy. Jezu, jak ty się wiercisz, Mini. No, bo mój chomik ma na imię Mini. Mam nadzieję, że załapkujesz, zasubskrybujesz ten kanał. Jeżeli jeszcze twój przycisk subskrybuj jest szary, czerwony, przepraszam, to zmień go, żeby był szary i zadzwoneczkuj mój kanał, bo więcej będzie filmów na moim kanale. Pa!